Do ust ten sok, sok, ten chlorofil. Wszyscy wiedzą z lekcji chemii, że chlorofil to jest budową przypominający naszą ludzką hemoglobinę. I jedziemy dalej, bo nie mamy dużo czasu. Mamy, prawda, zboże i teraz mamy... Proszę Państwa, do chleba jest nam potrzebna woda, mąka i sól. Trzy składniki. A tak na dobrą sprawę to można sobie wrzucić pestki z dyni, pestki słonecznika. Co chcemy? Ziarna. Ja zapraszam tutaj jednego odważnego, albo jedną odważną. Chciałbym pokazać, jak się przygotowuje właśnie ciasto właściwe. Proszę Państwa, to zostało wczoraj wieczorem przygotowane z zakwasu. Urosło przez noc. Mieliśmy całą tutaj małą dzierżę. I później jak to ciasto podwoi swoją wielkość, to wsypujemy mąkę. Jak to zagniatamy, to wtedy będzie po prostu ciasto właściwe, musi urosnąć i wtedy wkładamy do piekarnika i mamy zapach pieczonego chleba, mamy prawdziwy chleb. U nas to przez te ostatnie kilkanaście lat to była pizza. Ja mam w domu mm, piątkę dzieci i te najstarsze córki to już tam odwiedzają chłopaki i ja mówię, słuchajcie, wy musicie upiec chleb. Umiecie pizzę, no to dawać. To co się robi? No bierze się tłuczek do ziemniaków albo jakąś taką łyżkę i zamiast na siłownię, no to tak troszeczkę się spocić, prawda? Klucz leży w sposobie zagniatania. Cały sęk w tym, żeby to dobrze zagniać. Nasze mamy miały bardzo dużo pracy, ale nigdy się nie śpieszyły. I one po prostu wokół tej dzierży godzinę, dwie z uporem maniaka. A teraz mamy po prostu takie różne, yy, różne, prawda, takie pomocne urządzenia. Proszę Państwa, to można zrobić też za pomocą zwykłej wiertarki. To można zrobić za pomocą tłuczka do, do ziemniaków. Różne mamy też urządzenia. Wypiekajmy chleb, bo proszę Państwa, chleb zawsze wzmacniał nasze serce. Dawał nam siłę. Taka pajda chleba to po prostu wystarczyło, żeby, żeby po prostu tatuś czy dziaduś, prawda, wziął tą kosę i cały czas w pocie czoła zmagał się, prawda, w polu i dawał radę. Do tego trzeba troszeczkę jeszcze dosypać mąki. Nie lubię mówić do mikrofonu. I wtedy po zagnieceniu wkładamy go do foremki i on musi podwoić swoją wielkość. Jeśli podwoi, do pieca sto osiemdziesiąt stopni i mamy pyszny chlebek.
Ten chleb został upieczony z mąki orkiszowej, bez, bez grama drożdży. Zapewniam każdego, chętnie odwiedzę wasze szkoły, pokażę wam, jak się to robi. Każdy dzisiaj zainteresowany może dostać zakwas do domu. Z tego zakwasu możemy sobie właśnie upiec chleb, możemy zrobić, zrobić pyszny żurek. Taką ciekawostkę powiem wam z historii. W historii to był, prawda, jak Żydzi uciekali z niewoli egipskiej, no to zapomnieli wziąć sobie zakwas. I przez co jedli przaśny chleb na pustyni, prawda? Nie umieli tego, prawda, zakwasu sobie zrobić. No więc nasze mamy, babcie wiedzą dobrze, żeby zrobić dobry zakwas, to trzeba tak. Jedną szklankę mąki i szklankę wody. I na drugi dzień w cieple podtrzymać i znowu szklankę, trochę wody, trochę mąki. I tak przez cztery dni. I dokarmiamy. I to już jest nasz ten starter. Proszę Państwa, ten zakwas ma już dwa lata. Ja z przyjemnością spotykam właśnie po ekogalach, rok później, dłużej. Ktoś po prostu mnie spotyka, mówi, wie pan co, ja już ten chleb piekę rok czasu. To jest dla mnie miód na moje serce. Państwa, mam odwagę mówić o, o chlebie, bo kiedyś był taki zwyczaj i, i moja mamusia mnie tym chlebem chyba namaściła. Yy, taki był zwyczaj, że w dniu ślubu mama włożyła mi skibkę chleba za skarpetkę i rzekła: synu, żeby cię w życiu chleb nie opuścił. Chleb był wielki szacunek do chleba. Jak leżał chleb na ziemi, trzeba go było po, pocałować. To był ten szacunek do chleba, prawda? Uczmy się tego szacunku. Naprawdę. Święta wielkanocne to były też, prawda, kiedy się, prawda, bochen chleba, prawda, święciło, czy to była przaśna bułka. A później tą bułkę się rozwijało młodym dzieciom, młodym dziewczynkom, chłopakom, prawda, na głowie. Mama mówiła, żebyś miała dobrą pamięć, prawda? Ale co się później robiło, jak zostawało, został kawałek chleba, to zasuszało się i zostawiało się tak symbolicznie, że na wypadek, gdyby tego chleba zabrakło. Proszę Państwa, taki chleb jak upieczecie sobie w domu, macie gwarancję, że on nie zapleśnieje. Macie naprawdę gwarancję, że on nie zapleśnieje i tydzień czasu możemy go zjeść. Co, w jaki sposób odróżnić, czy chleb jest dobry? On na pewno jest ciężki. Ja pozwolę sobie ten chlebek jeden wpuścić po sali. Proszę Państwa, to jest z orkiszu, a jest posypany ziarnem płaskurki. Proszę Państwa, płaskurka to jest taka prastara pszenica, starsza od orkiszu. Co je wyróżnia? Wszyscy się teraz, no boimy się glutenu. Nie bójmy się glutenu na litość. Jak mamy po prostu problem, szukajmy takiego chleba, który nam przede wszystkim nie szkodzi. Jest jeden złoty środek dietetyczny. Jedz to, co ci służy. Co służy jednemu, niekoniecznie będzie służyć drugiemu. Na pewno nam nie służą chipsy. Wiem, że wam się narażam.
Ale, ale na pewno nam służy pieczywo. I takie pieczywo poznajemy po tym, że jest ciężkie. Chleb ma mieć swoją wagę. Jeśli jest ciężki, to mamy jedną gwarancję. Na pewno jest w nim mąka. I tego się trzymajmy, wychodzimy, mamy takie, prawda, woreczki sobie, yy, często się spotyka, gdzieś tam, prawda, yy, ten chleb jest taki do, dotykany. A jest też taki fajny film na internecie, gdzie, prawda, taki pan William Davis przyjeżdża, prawda, po chlebie, a ten chleb z powrotem wraca. Ale mamy takie lokalne piekarnie, takie małe piekarnie, tradycyjne, które tutaj właśnie na tej naszej Ekogali dzisiaj właśnie prezentują wspaniały ten nasz polski chleb, które nie wytrzymują tej konkurencji, ale dają radę. I my musimy te małe piekarnie odwiedzać, my musimy od nich brać zakwas. Każdy prawdziwy piekarz to tak jak i pszczelarz, on się dzieli wiedzą, on wam zawsze da, zawsze wam da zakwas i ten zakwas pozwoli wam po prostu zrobić sobie pyszny chleb. Nie od razu się to udaje. Zapewniam was, nie od razu. Nie łamać się, nie poddawać się. Ja e, jestem pytany, jak się robi, ile mąki, ile wody. Mówię, nie ma. Dajesz kwasek, lejesz wodę. Najważniejsze dla chleba jest jedno, temperatura. Nasze babcie, nasze mamy paliły w piecu, dawały tą dzierżę drewnianą, prawda, obok pieca, przykrywały tymi, prawda, kufajkami, no i to musiało mieć swoją temperaturę. Zakwas, zaczyn nie lubi przeciągu, musi mieć stałą temperaturę. To jest najlepsza temperatura, to między trzydzieści i trzydzieści pięć. Najważniejsze, żeby nie przekroczyć czterdzieści stopni. To jest ta magiczna temperatura, gdzie ścina się białko, giną, prawda, te drożdże. I słuchajcie, taka rzecz, no mówi się teraz bardzo dużo o tym, prawda, orkiszu, to też pszenica oczywiście, jest taka rzecz. Na orkiszu dobrze żerują pożyteczne mikroorganizmy. To, co my zjemy, jest dobrze trawione, jest rozpoznawane przez nasz, e, prawda, organizm. Jest coś takiego, że po prostu uczucie pełnego żołądka bierze się to z tego, że jemy coś niewłaściwego. Poszukajmy coś, po czym się czujemy dobrze. I wtedy mamy tą gwarancję. Nie musimy iść do lekarza, nie musimy iść, no może lepiej odwiedzić od czasu do czasu jak najbardziej dietetyka, porozmawiać z nim, powiedzieć mu szczerze, e, jakie są objawy i wtedy wybrać taki chleb, który, prawda, najlepszym chlebem jest też chleb żytni, prawda, mamy też chleby, jeśli mamy problemy autentycznie, bo są to są małe, małe procenty, gdzie, prawda, nie trawimy glutenu, częściej to jest nietolerancja, to jest, prawda, to wybieramy wtedy chleby bezglutenowe, a więc z chleba nie rezygnujemy, bo chleb to jest coś, co jeszcze raz mówię, prawda, który wzmacnia nasze serce. Śpiewamy w psalmach, że Pan jest dobry o chleb, ale to chodzi o taki chleb, który pieczemy go właśnie w domu, który wypełnia Dom z zapachem, prawda, pieczonego chleba i wtedy mamy tą gwarancję. A więc mamy tak, chleb żytni, mamy chleb teraz gryczany. Gryka, jak wiadomo, nie jest zbożem, ale możemy z niej zrobić chleb bezglutenowy. I też jemy, prawda, chlebek, który nam służy. Mamy też inne, prawda, takie mąki, jak jagla, kasza jaglana. Kiedyś o kaszy jaglanej to się mówiło, że kto sieje proso, ten nie chodzi boso, prawda? A więc y, wracają na nasze pola, prawda, uprawy takie stare. Właśnie y, mówiłem o płaskurce, starsza siostra orkiszu, ale jest też jeszcze taka pszenica, o której za niedługo będzie bardzo głośno. Mamy problemy teraz ze wzrokiem. Słuchajcie, y, pionierem polskiej ekologii jest Mieczysław Balski, to jest po prostu pionier, mistrz świata i taki człowiek, żywa dusza, od którego żeśmy po prostu, te, on to z przysłowiowej garści rozmnożył normalnie samoprze i płaskurkę, gdzieś z banku genów. Ale takie plemiona gdzieś tam w Pakistanie, plemienie Hunza, oni tą płaskurkę, tą samoprze jeszcze uprawiają. Co wyróżnia jedną pszenicę od drugiej? W pszenicy z samoprzy jest bardzo dużo luteiny. Dużo czasu, słuchajcie, spędzacie przy komputerze, wzrok jest zmęczony. Luteina, jak wiadomo, odpowiada za, za funkcjonowanie gałki ocznej, ale luteina, która jest po prostu naturalnie z zboża, które ma wszystkie, prawda, aminokwasy, enzymy, flawonoidy, bioflawonoidy, gwarantuje nam to, że to się nam przyswoi. My teraz mamy bzika na punkcie łykania tych suplementów, to nam nic, kochani, nie daje, nic. Najlepszym z tego przykładem jest zrobić sobie test buraczkowy na szczelność jelit i sprawdzić sobie kolor siusiu. Sikamy na czerwono, ktoś mi każe się pukać po głowie, że to jest niemożliwe. Okej, wykluczamy coś, wprowadzamy stare gatunki zboża. Słuchajcie, to działa, to działa. Ja mam przykłady takiego doktora z U M C S-u, który po moim spotkaniu mówi: panie Tadziu, ja panu nie wierzyłem, miał pan rację. To akurat o rację nie chodzi. Po prostu my mamy nieszczelny układ jelitowy przez to, że jemy to, co jemy. Ja nie będę się dawał dzisiaj w szczegóły. Ale więc jak wybierzemy te stare gatunki zbóż, które dzisiaj tutaj mamy na wyciągnięcie ręki, odwiedzajmy piekarnie lokalne, dajmy szansę. One zaczynają łapać oddech, są po prostu męczone przez coś, co przyjeżdża. To nie jest robione u nas, to przyjeżdża z zewnątrz. A my to bierzemy, bo to ładnie wygląda, bo to ładnie pachnie, ale jak z tego para pójdzie, to co się dzieje? No to już nie smakuje. No to do kosza i z przykrością stwierdzam, że widzimy ten chleb, który po prostu leży i po prostu ptaki nie chcą go dziubać na litość boską. Taki chleb, który upieczemy sobie w domu, on nam smakuje. Moja córka, z którą miałem dużo problemów, bo ja jej mówiłem: Sara, nie jedz tych chipsów, bo to jest, prawda, trucizna. A ona mówi zaraz szybko: a tato, a po co ty to w sklepie sprzedajesz, nie? No więc mam ten sklepik i ja muszę dać to, co jest wszędzie. A my mamy prawo wyboru. Słuchajcie, wam nikt nic nie zabrania i my wam też nie zabraniamy. My musimy się odró- nauczyć odróżniać.
A więc jak zaczęliśmy piec chleb, robiliśmy ciasto drożdżowe, bułeczki, było wszystko ok, smakowało, ale po jakimś czasie się przejadało, prawda? A później jak zaczęliśmy, prawda, na co dzień ten chleb orkiszowy, ten żytni, czy tam też z dodatkiem tej samopszy, czy płaskurki. I tak e, później co się robi? Buźka się robi taka super, bo tak nasza trzecia nerka nie musi się, prawda, męczyć i oczyszczać. To Sara mówi tak: wiesz co, tato, to po, po miesiącu czasu jedzenia takiego chleba dopiero człowiek zaskoczy i wtedy nam to smakuje. I my tego codziennego chleba wtedy pragniemy, bo organizm nasz się tego domaga. A więc to, co ja mówię, jedz to, co ci służy, starajmy się, jak, jak wcześniej mówiłem, chętnie odwiedzę was w waszych szkołach, zrobimy sobie taką niezobowiązującą, prawda, taką prelekcję na temat właśnie pieczego, pieczenia chleba. Każdy z was będzie mógł sobie ulepić taki malutki chlebek, malutką bułeczkę. Wtedy złapiemy tego bakcyla i wtedy będziemy, przyjdziecie do domu i nieraz zaskoczycie wasze mamy, a babcie będą przecierały oczy ze zdumienia, no kurczę. Ale z czego to się też bierze? No mamy, no mamy, prawda, zakłady kosmetyczne, idziemy do tych zakładów, robimy fajne dziewczyny, robimy paznokcie, prawda? Kiedyś w szóstej klasie to było nie do pomyślenia, a ja mam ten sam problem, bo mam cztery córki, jak wcześniej mówiłem. Ale ja wam nie każę ręką miesić tego ciasta. Możecie wziąć zwykły tłuczek do ziemniaków. Możecie wziąć swoich chłopaków, wziąć po prostu coś takiego. Dziewczyna trzyma, a chłopak bierze i zagniata, prawda? I tak jak się spoci, nie? Wtedy mamy naprawdę. Mój kolega z Białegostoku mówi tak, to ciasto musi aż sapać. Od czego, od czego to zależy? O co chodzi? No sapie chłopak, który, prawda, tam zagniata. A ciasto dlatego, że ma wprowadzony tlen. I wtedy, jak wprowadzimy tlen, jak będzie to odpowiednia temperatura, jak nie będzie tego przeciągu, to ciasto urośnie. Słuchajcie, jak się zakręci słoik w lodówce i jest nieszczelny, to ten zakwas potrafi po prostu wykipieć przez, przez, yy, prawda, przez słoik, prawda? No więc co, co ja mogę więcej? No, jeszcze raz, marzę, aby zapach pieczonego chleba na nowo zagościł w naszych domach. Marzy mi się właśnie, żeby szkoły, które są tak właśnie dzisiaj tu licznie odwiedzane, bo my nie zawrócimy kijem Wisły. My możemy inwestować w was, w młodzież i budować świadomość, bo z zakazów nic nie będzie wynikać. Możemy zakazać oczywiście sklepiki. Ja uważam, że powinno być wszystko, ale i my musimy być mądrzy w każdym calu i wybierać wszystko to, co nam służy. Wszystkiego dobrego!
Bardzo dziękujemy panu Tadeuszowi za interesujący wykład. Na pewno wiele z nas będzie chciało spróbować zrobić taki chlebek w domu. A my zachęcamy ogólnie do prowadzenia zdrowego trybu życia, żeby się zdrowo odżywiać, ale także żeby aktywnie spędzać czas. Dlatego zapraszamy teraz do obejrzenia.